Dzień dobry.
No jestem. Dobry.
No dzień dobry.
Dobra.
Kolejny wyścig.
No, kolejny.
Dobra, lecimy.
Level easy. To będzie łatwe, panowie.
O, mam nadzieję.
Tak, przegrałem.
Time siedem minut musimy to jechać w takim razie.
Ja nie, nie chciałem walić konia, halo.
siedem minut, dobra, lecimy.
Co?
O, w końcu jestem różowy.
Spadaj. Mój kolor.
Hm.
Haha.
Ja jestem zawsze czarny.
Co tak gazujecie?
Różowy kolor. Różowy mundur.
Żeby szybko ruszyć.
Czy, czy ja jestem po złej stronie? A nie, dobra, już myślałem.
Dwa różowe X D.
Dobra, go, panowie.
O, nie wystrzelił mnie. Guys.
Haha, S.
Co już, Buli? Gdzie to trzeba iść?
Co? Jak ty żeś to zrobił?
Oho, wywaliłem się. <laughs> Skaczemy tu?
No i jesteśmy bogami.
Dobra, to co tu robimy?
O! Co jest?
Chodzi o to.
Chcieliście mnie?
LOL!
Nie!
Aha!
Co?
Jaki kozak!
Ej, zamordowałem Denisa.
O co chodzi?
Szkoda, że mi to nie zadziałało.
Ale koks!
Ja, ja, ja to oglądałem, ja to oglądałem u tego, u Hogatego.
Denis.
Lecimy.
Czy tylko lecę z spadochronie?
To szkoda, że to nie
Tu
Co jest?
działa.
się tak wjeżdża?
Taki.
Co jest? Ej, to jest kozackie.
<gasps> Jo! Ale busem kozacki!
No tak, spoko.
Spadłem.
Panowie!
Spadłam. Ale spadłam.
Wow.
<laughs>
Ale koks bus.
Patrzcie, jak busem kozacko się przejeżdża. O nie, kopara!
No ta, busem wjechać na środku.
Ale bym ci wyryjał Litwingres.
Kopara wolna.
A chciałem się z niej przejechać.
I co tu trzeba zrobić?
Nie, spadam.
Do rury?
Leci ciało.
Dobra.
Nie, tam był punkt.
Kopara.
Kto ci ze mną?
Jak tą koparu
Ale co?
Zajebiste to.
trzeba zrobić?
Ale trzeci jestem w ogóle. Dobra.
Ja wiem chyba, co trzeba tą koparą zrobić.
Ej, koparą, e, do, do góry musisz.
Do góry?
Ale fajne.
O, właśnie ja to zrobiłem.
Ty!
Wiedziałem. sto I Q.
Ataka.
Ty kozak jest z tym busem.
Jadę. Patrzcie, Spider-Man, Spider-Man.
Denis, przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz!
Dobra, już, no, już używam Cornbusa, którego nie ma.
Co to jest za bus?
I to by się przydał.
Co jest?
No. Ej, ale epicki tym busem.
Kto jest czwarty?
Zajebisty jest ten wyścig.
Epicki ten bus.
Co jest z tym?
dziesięć na dziesięć jak coś teraz.
No, dziesięć na dziesięć, bez beki.
Ja, tam, ja, ja to oglądałem u Hogatego, to spoko, no.
To jest PogChamp.
Ale kozak to jest.
Ale epicko tym busem. O, cześć Litwingres.
PogChamp jest to.
Ej, to nie działa tu.
Ty nie działa.
Tak jak powinno.
I normalnie łapie
Pomysłowe
Dobra, co mam, co mam?
punkt? Łapie, lol, ale
Polecam
Freak roller.
kozak.
nie, nie opuszczać.
F?
Ale zbyt długie. Fajowe, ale zbyt długie.
O, lecimy.
Dawaj, Denis, gonimy!
Dobra, ciii.
Co nie działa jak działa?
Ciebie buguje.
Strasznie, strasznie takie przedłużone.
No wiem.
A tutaj pyknięte.
Gdzie teraz?
Nie wiem, myślałem, że mnie rozjedziesz.
Tu się skacze?
Lecimy prosto.
Dobra, się.
A to, to są żenujące.
A tutaj, dobra, źle, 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 tutaj.
<laughs>
Po schodach.
Przytrzymajcie F.
Jedzie Biernat.
Outsider!
Z drugiej strony.
Przytrzymajcie F.
Dobra, jest.
Tędy, panowie, tędy, tędy.
Ej, Adam, przytrzymaj F.
Ja się rozwaliłem.
Tędy.
Lecimy, lecimy.
<laughs> Lecimy, lecimy.
O, drugi jest. Jak ty dziku biegniesz tak?
Jak?
O, dobra.
On leka miał.
Po kolei, po kolei, panowie.
Spoko. Ej, ja twoja.
Ruszaj się!
<laughs>
O, dobra, jest.
No i co robię?
Jej.
Buli.
To jego walka o to.
Buli gdzieś tam z tyłu jedzie różowy.
Nie. Ja zasuwam.
<laughs> Rozumiem, Buli, że to twoja odpowiedź na wszystko. Aaaa!
Jest jeden.
No aha.
Ale, ale to
Amator.
W prawo?
pięknie wyglądało. Ale się wygleba.
Tędy chodźmy.
Denis to tam na pierwszą osobę leci po schodach.
Halo, dajcie mi punkt.
Dawaj.
O, mam punkt, dzięki.
Gdzie my mamy iść tu?
Ups, wpadłem do wody.
C J na pewno.
A co teraz? Trzeba zrobić?
A czemu go się co chwilę
Lecimy, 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 go, go, go.
O!
wywala?
Uo!
Aha, dobra.
Ale cię C J ma.
Ej, przez napój się wypływa, ale kozak.
Ale...
Jak się wynurzało?
No no.
Przez słomkę się płynie.
S,
Co robimy?
A.
S, S, S.
Komor C na tamie.
S, Shift S chyba.
Na styk.
Czekaj, bo ja nie mogę.
Na pewno w C K.
No,
O.
O nie.
O, łap.
Łeb w łeb idziemy.
Wróć! Nie biegnij!
Ogarnęła.
Nie biegnij! No dobra, biegnij.
robię.
Biegnij.
No, moje bardzo się baguje.
Przyspiesz, przyspiesz teraz. Żartowałem, zwolnij.
Nie!
Ale, o Jezu, ale to jest shitstorm.
Spadłem. No to pokczam.
Piękne to jest.
Be life.
Dobra.
A wiem, jak to oszukać.
Ja wiem, jak oszukać dzika.
Oszukam to. Ja wiem, jak oszukać cały wyścig.
Patrz,
Dobra.
Mam auto.
popłyniesz sobie do punktu.
I gdzie teraz?
Do, do finiszu to poleci, co nie?
Tutaj? Po tym?
Ty płyniesz do finiszu, Daniel?
Oho.
Nie, czekaj.
Siema, Denis.
Chodź, weź, pomóż mi tutaj wbić.
Nie.
Dlaczego nie lubimy się? Halo.
I tu? Punkt? <gasps> Mam punkt, dobra.
No dobra, nie wiem, że mogę to tak zrobić.
Co to Subnautica?
Chipsy tutaj są, lol.
Siema Adam. Siema WhatsApp.
Czekaj, bo nie wiem, co się dzieje.
Podrzuć mnie tam. Podrzuć mnie tam. Mordo. Bądź mordą, podrzuć mnie tam.
Gdzie?
Spadłem.
No na górę, na punkt. Do punktu.
Gdzie wy jesteście, panowie?
O, wiem.
Czekaj, weź bokiem, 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 bokiem.
A ja mam punkt. O, kozak.
Nie doskoczę. Dobra, no to pokczam.
Po tym mam przejechać?
Próbuję jeszcze raz. Dobra, nie doskoczę.
O lol, tu się trzyma.
Dobra.
Na w plecy masz. <laughs> Chyba. No.
Nie, no co?
Kurde, nie wiem.
Oho, żem poleciał.
Nie znam się na takich stuntach.
No, ale się kogoś cofło i spadłem.
Siema, no.
To nie wiem, no, papa.
Umiem jeszcze stunty takie, takie wall i tak dalej.
Mój, mój brat, nie.
Buli spada, w tym, w tym czasie ktoś tam krzyczył u niego.
Bo ja tu leżę.
Aj!
No to, to mój brat, no, co ja poradzę.
No nie.
Pozdrawiam brata. To mi się
Nie umiem robić wallride'a.
No,
że to jest, że to jest wielki widz yy, dzika.
Tak. O, cześć, Buli.
Ewidentnie.
Największy fan.
O fuck.
lubisz dzika?
Fan.
Dzika?
Co?
Bokiem trzeba?
Nie, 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 nie.
Głupie to, bo moja postać idzie i się wywraca po prostu tak o.
Po tym to chyba trzeba na full speedzie.
Też nie umiem, spokojnie.
Dobra.
Mój brat zdziera.
Ej, dobra, poczekajcie na mnie.
Nie.
No kto we mnie wjeżdża?
Sorry. Ja.
Ej, ja nie umiem robić wallride'a. Legit. Ja zjeżdżam, <laughs> spadam.
Dobra, weź tam.
Oho. Spadłem.
Nie umiem.
Panowie, gdzie wy tam z tyłu się zgubiliście?
Ale nie umiem jeździć w
Coś bie- biegnie i się nagle wywraca, tak o. Se klikam.
Dobra, wiecie co? Pierdyle to.
Nie
Ja nie mogę wysiąść, szkoda.
Dobra,
Patrz.
Chciałem tam do punktu przy...
żebym poleciał.
No daj mi przejechać, przesuń się, patrz. Nie tak.
<laughs>
O nie. To może bardziej
No właśnie.
Jedzie skubany.
bokiem potem.
Matnuw mój brat się wyjaśni.
Tak to się robi. Wiedziałem, że was wyprzedzę jeszcze.
No wiem, bo jestem słaby w to.
O, problem będę miał z tym.
My tu utknęliśmy już, wiesz?
Może Buli ogarnij brata.
Trochę robi zadymę.
Musisz, bratu.
Bój to
No leć.
Zrób bratu cichą eliminację.
Kurwa, debilu.
Zrób, zrób bratu cichą
No i spychasz.
Nie wiem, że...
eliminację.
Buli, to już jest nas koniec. Już nie pojedziemy dalej.
Nie!
A jednak, nieważne.
O! No chłopaki!
Nie!
Chłopaki, zabiłem się.
Nie, wiatrak!
Fuck. Ej, chłopaki, na maksa do tyłu się rozpędźcie z samej góry.
Hmm.
Ale nie próbował, bo on chyba skamuje.
Adam. No Adam!
Dobra, dziku, poczekaj na mnie.
O! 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 Złapałem punkt.
Ej, my to powinniśmy już zrobić.
Cholera.
No, siedem, siedem minut.
Nie, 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 nie.
Ale mam już końcówkę wyścigu tak naprawdę.
Po, to poczekaj
Nienawidzę cię.
Nie zaliczyłam.
na nas.
Wy tam dwie minuty za mną.
Nie płacz.
Nie patrz.
No co? To jest najlepsze słowo.
Aha, że mi się wczytuje cały czas?
Aha, spadłem o checkpoint do tyłu.
Myślę, myślę, że tak, że ci się cały czas wczytuje.
Cofam się o jeden checkpoint do tyłu.
No nie, ja zaliczyło mi, zaliczyło mi to.
Pokczam.
Stój, stój! Kurczę, chciałem, żebym do was pojechać. Się zawrócić.
Robiłem to.
Mogę?
Dawaj, dawaj, jedź, jedź.
Jestem Bulim.
Próbuję, ale chyba tam nie wskoczę.
Nie.
Dobra, ale ja z jumpem.
Ewentualnie gdybym spróbował do tyłu. Nie, tam też nie przyjadę. Tędy spróbuję.
A coś fajne.
Siema, Denis.
Siema.
Nie, nie wskoczę, jadę na mapę.
Ja po prostu jechać.
Czy wszyscy już tam pojechali oprócz mnie?
Tędy? Spadłem.
To nie są tylko Outsider.
Ale co tu się robi?
Bardziej na wprost może.
Many.
Mój brat się wbija
Many.
Dobra.
i
Mój stary na nagrywkach.
Albo po tych, tych porulkach trzeba jechać.
nie stary, tylko brat właśnie. To dziecko jest najlepsze, nie?
Co zadymiarz.
Zadymiarz mały śledczy.
O kurde.
Zadymiarz robi.
Ale mnie wybiło.
Robi.
On będzie banował.
Chromatyczny.
Co? No chyba nie.
Co?
Udało mi się.
O, bo to są takie schody.
Jolo.
Ła. No już zepsuł mi się samochód.
F?
Nie jolo.
Siema.
Gdzieś tu trzeba?
Siema, Litwingres.
Który w...
Co?
Co? Co tu się robi?
Jak to trzeba zrobić?
O.
Halo?
Właśnie na pewno nie to.
<laughs> Zobaczyłem. Nie to.
Ej, chłopaki, wy mnie dogonicie jeszcze, no. Tuż przed metą, ostatni punkt.
To jest.
Raczej nie.
Nie wiem, spokojnie. O, co to, to tak mnie wy- wybiło nagle?
Na, na wolno nie zrobisz, nie zrobisz tego na wolno.
No co?
Samochód ci się psuje.
Tam jest meta. A, to po tym białym chyba trzeba.
Co jest? Zrobił to.
A.
Gdyby tędy pojechać.
Dupło go. Dupło cię.
Nie.
A, ale sadgę.
<laughs> Wybuch.
Może jednak tak.
Buli I Q.
<laughs>
S J.
Ten mój brat góra.
Dobra. No nie. Dupa.
<laughs> Denis jak.
I meta. Dobra, moja cena... Pff, dziewiąteczka też znowu.
Aj.
O co tu chodzi?
Fajniutki wyścig.
Ale dziwne.
No fajne, fajne. Nawet mój brat się wbił na nagrywkę.
Jadę.
O, ale co jest?
Dobra, lecimy dalej.